Witajcie kochani! Zgodnie z obietnicą dzisiaj porozmawiamy o skutecznej nauce słówek. A co to znaczy skuteczna nauka słówek? No to jest taka nauka, która pozwoli nam nauczyć się słówek bez wewnętrznego tłumacza i bez konieczności zapamiętywania znaczenia tego słówka. Słowa tak naprawdę powinny nam się pojawiać, tak wyświetlać w momencie, kiedy mówimy, wtedy, kiedy ich potrzebujemy i bez tłumaczenia, no bo jeśli chcemy coś przetłumaczyć w trakcie rozmowy, bardzo ciężko nam to idzie i zajmuje nam to bardzo dużo czasu, co tak naprawdę uniemożliwia swobodną komunikację. No i zanim przejdziemy do takiej konkretnej nauki, jest pewna rzecz, które, którą musicie zrozumieć i której, o której musicie zawsze pamiętać tak naprawdę, kiedy uczycie się słownictwa. Nasz mózg rządzi się konkretnymi prawami. Nie można ich zignorować i trzeba zawsze o nich pamiętać. Jednym z takich praw jest to, że nasz mózg uczy się całościowo, czyli w momencie, kiedy na przykład bierzemy sobie słówko w języku angielskim i tłumaczymy je na język polski, czyli look równa się patrzeć, to zadziewają się tak naprawdę dwie rzeczy. Przede wszystkim uczymy się wewnętrznego tłumacza, czyli nasz mózg jakby robi zdjęcie takiego klasteru, takiej frazy. On nie widzi tego osobno. To nie jest tak, że mózg sam decyduje, że okej, więc jeśli look znaczy się patrzeć, to za każdym razem jak y, będę potrzebowała słówka, y, że patrzę na coś, to mi się wyświetli to słówko. Tak nie jest. Wasz mózg będzie musiał odtworzyć całość, czyli look równa się patrzeć, patrzeć znaczy się look. No a co się stanie, jeśli na przykład chcecie powiedzieć zerknąć albo spojrzeć? To też jest look. Natomiast mózg nie podda Wam tej możliwości, dlatego że będzie pamiętał, że look równa się patrzeć, a patrzeć równa się look. Czyli mamy i wewnętrznego translatora, i um, tak naprawdę zmyłkę, dlatego że nie potrafimy wykorzystywać tego samego słówka w różnych znaczeniach. Zobaczcie też, co się dzieje w przypadku, kiedy do look dodamy inne elementy. Bo jak już pamiętacie, same słówka, no same czasowniki bardzo rzadko stoją bez at, in, for, into. Mamy pewne zależności, które decydują tak naprawdę o ich znaczeniu. No więc jeśli weźmiemy słówko look, które przed chwilą określiliśmy jako patrzeć, i nagle nam się pojawi look at, czyli spojrzeć na kogoś, patrzeć na kogoś, albo look for, czyli szukać czegoś lub kogoś, or look after, czyli opiekować się kimś, no to już tego nie powiemy, dlatego że dla nas look znaczy patrzeć. Co więcej, jeśli chcielibyśmy iść tą samą metodą, czyli uczymy się z tłumaczeniem, to okaże się, że nagle powstają nam cztery różne słowa, bo look patrzeć, później patrzeć na, później mamy look for, czyli szukać czegoś i look after, opiekować się. I w każdym z tych e, pozycji, w każdym z tych słów mamy od razu wewnętrznego tłumacza. Co więcej, do look możemy dodać jeszcze inne elementy, na przykład look into albo look up.
Też będą one miały inne znaczenia. I to będą znów kolejne znaczenia, których dosłownie będziesz musiała lub musiał się nauczyć, ucząc się z translacją, czyli z tłumaczeniem i ucząc się na pamięć. No dobrze, no więc co należy zrobić, żeby tego uniknąć? Kochani, pamiętacie, jak byliście dziećmi, albo jeśli macie dzieci, to pewnie jesteście w stanie zaobserwować, jak one się uczą. Dziecko uczy się nowych słów z kontekstu. Ono, my nie dajemy dziecku um, listy słów do nauki i mówimy, drogi Jasiu, na przykład naucz się tutaj tej listy i będziemy mogli sobie przy śniadaniu porozmawiać. No tak to nie działa i by tak naprawdę nigdy nie zadziałało, nawet jakbyśmy spróbowali. Natomiast nasz mały Jasio obserwuje nas cały czas i słucha tego, co się dzieje. I w momencie, kiedy słyszy jedno słowo, które się pojawia w wielu kontekstach, on je zapamiętuje. Właściwie nie zapamiętuje, ale przyswaja, bo jest różnica między zapamiętywaniem słów na pamięć, a przyswajaniem słów. Zapamiętanie, zapamiętane słowo to jest takie słowo poznane kognitywnie, czyli ja wiem, co ono znaczy, tłumaczę je na język polski, zapisuję sobie tam gdzieś, piętnaście tysięcy razy powtarzam, no i pamiętam. Tak? Jest to trudno zapamiętane słowo, niemniej jednak zapamiętane. Natomiast przyswojo-, przyswojone słowo to jest takie słowo, którego nie musicie tłumaczyć, czyli każde słowo w języku polskim jest waszym swo-, słowem przyswojonym. E, czy słowo na przykład love. Wszyscy znają słówko love. Nie musieliście się tego słowa uczyć. To jest słówko przyswojone. Nie myślicie o tłumaczeniu. Love is love, czyli miłość jest miłością. No więc jak uzyskać ten sam efekt, ucząc się języka angielskiego? Przede wszystkim całkowicie musimy pozbyć się tłumaczenia. Jak pamiętacie z fiszek, zawsze możecie tutaj pod spodem napisać sobie wersję polską, aczkolwiek chciałabym, żebyście tego unikali. I pamiętajcie, że w momencie, kiedy uczymy się przede wszystkim czasowników, bo one tu są tak naprawdę najważniejsze. Pamiętajcie, że to czasownik decyduje o czasie, to czasownik decyduje o tym, co chcecie powiedzieć. To czasownik nadaje zdaniu tak naprawdę znaczenie. Dlatego też naj, największy nacisk w ogóle na naukę należy właśnie postawić na czasownik. I teraz tak, jeśli sobie spojrzymy na look at, look for and look after, to mamy różne możliwości. No i jeśli spojrzymy na słówko, na frazę look at, możemy sobie zapisać dwa zdania. She looks at him with love, czyli patrzy na niego z miłością. Look at me right now. Spójrz na mnie teraz. I jakiekolwiek inne zdanie tutaj, jeśli je zapiszecie w całości i podkreślicie jednym kolorem całą frazę, To zdecydowanie szybciej je zapamiętacie. Dlaczego? Dlatego, że wasz mózg nie będzie już szukał znaczenia, nie będzie próbował na siłę zapamiętać czegoś, tylko po prostu z tego tłumaczenia, z tego znaczenia, z tego kontekstu wyciągnie sobie odpowiednie znaczenie. Wy macie czuć te słowa, a nie do końca je znać w sposób kognitywny. Tak samo będzie z, z frazą look for. He always looks for his glasses. On zawsze szuka swoich okularów. What are you looking for? Czego szukasz? Znowu mamy całą frazę zaznaczoną na inny kolor. Już oko widzi look at, look for. Różne znaczenia. Już wasz mózg też z kontekstu wyciąga sobie różne znaczenia. I tak samo będzie z frazą look after. She looks after her little brother. Czyli ona opiekuje się swoim młodszym bratem. Uh, can you look after my bag, please? Czy możesz zaopiekować się moją torbą, proszę? I już z tego kontekstu znowu wasz mózg widzi, wasze oko widzi inny kolor, inną frazę, widzi ją w całości i z całego kontekstu jest w stanie sobie wyciągnąć znaczenie. Jeśli w ten sposób będziecie pracować, czyli macie fiszki, uczycie się, tworzycie kolejne zdania i rozpracowujecie czasowniki właśnie w ten sposób, to nigdy nie będziecie mieli problemów z in, at, for, um, after i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, co jest ciągłym problemem, z którym ja się spotykam, tak? Bez przerwy mnie pytacie, Kasia, no jak ja mam zapamiętać te iny, ety, ony, w ogóle to nie ma sensu. Oczywiście, że to nie ma sensu, dlatego że je należy właśnie pamiętać w całym klasterze i tylko i wyłącznie po angielsku. Czyli ucząc się, musimy pamiętać, że zawsze uczymy się z kontekstu. Musimy pamiętać, że nie dodajemy polskiego znaczenia, dlatego że jeśli w ten sposób rozpiszemy sobie zdania, to nasz mózg samodzielnie z kontekstu wyciągnie sobie znaczenie i w momencie rozmowy już nie będzie czegoś takiego, że przyjdzie Wam patrzeć look, tak? Albo opiekować się look after. W momencie, kiedy będziecie mówić właśnie, że opiekujecie się kimś albo czegoś szukacie, to odpowiednia fraza po prostu się pojawi. Teraz, co ja bym chciała, żebyście dalej zrobili? Chciałabym z Wami wszystkimi spotkać się w przyszłą środę o godzinie dwudziestej. To jest dwudziestego listopada o godzinie dwudziestej. O godzinie dwudziestej weźmiemy to, o czym dzisiaj mówiliśmy, czyli jak mózg widzi słowa, jak mózg uczy się z kontekstu. Weźmiemy nasze fiszki, które wykorzystywaliśmy ostatnio. Do tego weźmiemy tą moją technikę codziennego e, tworzenia zdań. Włapiemy to wszystko zusammen do kupy i pokażę Wam, jak należy codziennie przez piętnaście dwadzieścia minut dziennie pracować tak, żeby rozwijać swoje słownictwo, żeby je zapamiętywać na stałe, a co więcej, żeby tworzyć kolejne zdania. Więc pierwszy live zapraszam już dwudziestego listopada o godzinie dwudziestej na Facebooku, a na pewno będziemy i na YouTubie. Do tego też będzie kolejny live parę dni później, gdzie pokażę Wam, jak jeszcze mocniej to wszystko rozwijać, jak rozwijać to o teksty, obrazki, jak uczyć się bardzo szybko, bardzo dużej ilości słownictwa i jak to wszystko a, ubierać w dobre zdania. If you like this movies, thumbs up. Jeśli się film podobał, bardzo proszę łapki w górę. Share, share, share and share one more time. Pamiętajcie, żebyście się, żeby się podzielić, więc żeby udostępniać ten film. And I will see you next week and before that, czyli za tydzień się widzimy na live, a wcześniej zapraszam Wam na, na, zapraszam Was na Facebooka, na YouTube'a i na Instagrama Top Potential. See you soon, guys, and have an awesome week. Bye!